Dwa lata różnicy, starszy jest Błachuta.
Partnerem pojedynku jest firma Nowe Centrum.
Błachuta jest też trzy centymetry wyższy. Fenomenalna rozpiętość ramion Rafała Błachuty. szesnaście centymetrów przewagi będzie miał nad Robertem Maciejowskim i jest też bardziej doświadczonym fighterem. Fighter z niebieskiego narożnika.
No czeka, czeka na kontrę, tak.
Idzie po obalenie, jest chwyt, to musi się skończyć ucieczką do parteru. No i bez respektu rzucił łopatą Robertem Maciejowskim Rafał Błachuta.
On potrafi robić użytek, tym bardziej, kiedy znajduje się w dosiadzie z pozycji parterowej.
Nie łap przesiadki.
Musi uważać, ale świetnie popracował tutaj Błachuta, utrzyma, jest gilotyna.
Ale uwaga, nie, nie, zmienił teraz uchwyt. No ale zysk Maciejowskiego, wyszedł z parteru. Jest w o wiele lepszej dla siebie pozycji, dociskany przez Błachutę przez e, do siatki. Dobry teraz sierpowy, ale jednak za cenę oddania klinczu.
Nie łap przesiadki.
Cios dobry, ale nie na tyle mocny, żeby odepchnąć od siebie Rafała Błachutę i kolejna wycieczka do parteru zaliczona przez Roberta Maciejowskiego.
Robert.
Wysoka półgarda teraz w wykonaniu Błachuty.
Daleko też siatki też jest Robert Maciejowski, czyli tym gorsza jego pozycja. Jedyne, co może przynieść mu nieco ukojenia, to fakt, że niespełna dziesięć sekund do końca rundy, ale wbija teraz łokciami głowę w matę Maciejowskiego Rafał Błachuta, stemplując tym samym swoją przewagę w pierwszej rundzie tego pojedynku.
Stop. Do narożników.
Świetne haczenie, pięknie.
Zastawiona noga, tak jest, i Błachuta jest w pozycji bocznej i to są złe wiadomości dla Roberta Maciejowskiego, patrząc na zegar, na którym zostało trzy minuty dwadzieścia sekund do końca rundy.
Wyłapana prawa ręka. No i będzie tam walczył o Kimurę za moment Rafał Błachuta. Nie ma się gdzie odwracać Robert Maciejowski, ta ręka już zakleszczona.
Wyciąga teraz ten staw barkowy Rafał Błachuta.
Ale cały czas tam klucz zapięty, stara się bronić tej techniki Maciejowski. Pytanie, jak długo będzie w stanie się przeciwstawiać, tym bardziej, że teraz już odpuścił, tak.
A teraz chyba błąd, tak, odpuścił drugą, drugą rękę.
Ale też odpuścił Rafał Błachuta, jednak uznał, że nie jest to gra warta świeczki. Ma dużo czasu w parterze, ma tam wyraźną przewagę nad swoim rywalem.
No i ma plecy, także to jest bardzo dobra informacja dla Rafała Błachuty. Złapane już duszenie i wydaje się, że jest ciasno.
Koniec, klepie!
Koniec, koniec, koniec!
Dziesiąta wygrana przez poddanie Rafała Błachuty.
Skupił się na wykluczaniu rąk Robert Maciejowski. No i skarcił go za to w najbardziej bolesny sposób Rafał Błachuta.
Ale też myślę, że niestety dużo namieszała tutaj zmiana rywala. Komplet.
No biorąc pod uwagę styl Maciejowskiego, bardziej leżałby mu pewnie, mówiąc potocznie oczywiście, Krystian Szczęsny i te bezpośrednie wymiany z zawodnikiem z Częstochowy.
Rafał Błachuta!